Piszemy wzór na siłę harmoniczną powodującą ruch w dowolnej chwili. Wzór ten masz również z lewej strony ekranu. Zwróćmy uwagę na to, że dla danego ruchu masa i częstość omega są wielkościami stałymi, nie zmieniają się. Wartość siły zależy od wychylenia. Gdy wychylenie jest maksymalne, czyli równe amplitudzie, wtedy siła jest maksymalna. Piszemy to. Siła maksymalna harmoniczna jest równa m omega kwadrat razy a. Za częstość omega wstawiamy dwa pi f, otrzymując taki wzór po podniesieniu nawiasu do kwadratu i wartość właśnie taką. Mamy znaleźć energię całkowitą drgającego ciała harmonicznie. Otóż podczas drgań zachodzą ciągłe przemiany energii kinetycznej w potencjalną i na odwrót. I są sytuacje, kiedy ciało na przykład przechodzi przez położenie równowagi, posiada tylko energię kinetyczną. Gdy będzie wychylone najbardziej od położenia równowagi, wtedy będzie posiadać tylko energię potencjalną, kinetyczna będzie równa zero. Wracamy do tego przypadku, kiedy ciało przechodzi przez położenie równowagi. Jego energia całkowita wówczas jest równa energii kinetycznej maksymalnej. Piszemy wzór na energię kinetyczną maksymalną. Przypomnij sobie zadanie trzysta dziewięćdziesiąt. Tam pokazaliśmy, że prędkość maksymalną możemy przedstawiać iloczynem częstości i amplitudy. Częstość rozpisujemy, podnosimy do kwadratu i znajdujemy wartość energii całkowitej.